W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Trzydziesty pierwszy dzień czerwca. Czwarty sposób otrzymania gorącości w nabożeństwie do serca Jezusowego. Wielka pobożność do niepokalanego serca Maryi. Serce Syna sercem jest Matki. Święty Augustyn. Maryja ma wszelką moc nad sercem Jezusa. Ona jest matką pięknej miłości. Do niej zatem udawać się powinniśmy, abyśmy tą miłością zapaleni być mogli. Przenajświętsze serce Jezusa i Maryi tak ściśle spojone są ze sobą, iż jedno do drugiego wiedzie nas nieomylnie. Ta tylko pomiędzy nimi zachodzi różnica, że serce Pana Jezusa sprzyja szczególniej duszom czystym. Serce zaś Maryi oczyszcza przez łaskę, jaką otrzymuje dla nich dusze grzechami skalane, usposabiając je, aby mogły być przyjęte do serca Jezusa. Najwięksi nawet zbrodniarze nie powinni wątpić o możliwości otrzymania tej łaski przez pośrednictwo Maryi. Ona bowiem jest schronieniem wszystkich nędzarzy, ratunkiem całego świata. Jednak jeśli nie mielibyśmy dla tej matki miłości tkliwej a dziecięcej, na próżno obiecywalibyśmy sobie wstęp do serca jej Syna. Pewnego dnia święta Gertruda wymawiała z wielką pobożnością słowa Salve Regina. Witaj, Królowo, one miłosierne oczy swoje na nas zwróć. Przenajświętsza Bogarodzica pokazała się jej z dziecięciem Jezus na ręku, a wskazując na oczy Jego rzekła: Oto oczy nieskończenie miłosierne, które obrócić mogę według upodobania mego ku tym, którzy mnie wzywają. Miejmy przeto tkliwą miłość dla Maryi, a wkrótce pałać będziemy ogniem miłości i dla jej Syna.
Nagrodę tak nieskończenie wielką zwykła wyjednywać tym, co się jej poświęcają. Wszystkie dobra przyszły nam przez Maryję. Kto ją znalazł, znalazł życie i zbawienie. Zresztą nie jest to rzeczą trudną zbliżyć się do tej czułej matki. Ona bowiem sama oznajmia, że uprzedza tych, którzy jej szukają, i okazuje się im pierwsza. Tak jest, ona wzbudza w nas pragnienie kochania i służenia jej, a to dlatego jedynie, aby miała sposobność wzbogacić wszystkimi skarbami, których jest szafarką. Przez jej to przenajświętsze ręce przechodzą wszelkie łaski, jakimi serce Pana Jezusa pragnie nas wzbogacić. Udajmy się więc do Maryi. Udajmy nade wszystko do jej macierzyńskiego serca, które doskonałym jest odbiciem serca Jezusowego. Prośmy ją przez jej niepokalane poczęcie, najdroższy z jej przywilejów. Prośmy, a bądźmy pewni, że nam nic odmówić nie zdoła. Nie oddzielajmy nigdy w naszym nabożeństwie serca Maryi od serca Jezusowego. Czcijmy, kochajmy je obydwa z głębi naszego serca. Oddajmy się, poświęćmy całkowicie tym sercom najmilszym. Zasyłajmy prośby nasze do Boga Ojca przez serce Jezusowe. Udawajmy się z modłami naszymi do Pana Jezusa przez serce Maryi. Otrzymamy wszystko od Ojca przez serce Syna i wszystko od Syna przez serce Matki. Tak postępowała błogosławiona Maria od wcielenia. Używała serca Maryi w prośbach do Pana Jezusa, zaś serca Pana Jezusa w prośbach zanoszonych do Przedwiecznego Ojca. Błogosławiony Herman przez całe swe życie oddawał każdego dnia szczególną cześć sercu Maryi i każdego dnia swego życia odbierał łaski szczególne.
O Matko łaski pełna, wejrzyj na naszą nędzę i na tęsknotę przyciskające nas na tym padole płaczu. Proś, ach proś Pana Jezusa, aby nam otworzył serce swoje i aby nas nauczył zanurzać uciski nasze i smutki w tym sercu najświętszym, w owym niegdyś morzu goryczy. Niechże nam wolno będzie zwrócić oczy nasze na to serce boskie, abyśmy, podobnie jak Żydzi, co na miedzianego spoglądali węża, uzdrowienie z wszystkich chorób dusze nasze trapiących co najrychlej otrzymać mogli. Postanowienie do wykonania. Gdy słuchamy mszy świętej, ofiarujmy sercu Jezusowemu miłość i wytrwałość Najświętszej Panny stojącej pod krzyżem. A gdy mamy przyjmować Zbawiciela w Najświętszej Komunii, ofiarujmy Mu również gotowość Maryi i jej przenajświętsze zachwycenie w czasie wcielenia Słowa. Sam Pan nauczył tego sposobu świętą Małgorzatę Marię. Nie możesz zatem wątpić, aby takowy nie miał być mu najmilszym i nie wynagradzał najdostateczniej oziębłości i niedbalstwa, jakich dopuściliśmy się w najważniejszych czynach życia duchowego. Modlitewka strzelista. O Maryjo, nie spocznę, dopóki nie otrzymam przez Ciebie i od Ciebie poznania i ukochania serca najmilszego Twojego Syna. Boskie serce Jezusa, zmiłuj się nad nami. Serce bez zmazy Maryi, módl się za nami. Módlmy się. Panie Jezu Chryste, któryś nie tak z łona przeczystej dziewicy Maryi, ale raczej z jej niepokalanego serca wziął najświętsze serce swoje, tak, że te obydwa serca jednymże ogniem miłości spojone, nierozerwaną jedność stanowią, przypuść nas od serca Twej przeczystej Matki Maryi, a z sercem Maryi przydziel nas do serca Twojego. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.